Dzień dobry, kochane serdelinki.
Cześć wszystkim.
Witamy w Vogule Reaguje, a dzisiaj sobie zareagujemy na
Poczynania pani Andziaks.
naszej byłej BFF, a obecnej Nemesis.
Tak? To niech będzie.
Ale zanim przejdziemy do tego, co się dzieje teraz, tak, if I can turn back time.
Cofnijmy się w przeszłość.
Jesteśmy w czasie, gdy zaczyna się strajk, znaczy nie zaczyna się, ale zaczyna się, że tak powiem, tura tegoroczna strajku kobiet. Padają deklaracje w social mediach poszczególnych osób publicznych, które w większości przynajmniej symbolicznie wspierają strajk kobiet. No, a Angelika milczała.
Tak, milczała, my o tym więcej wspominaliśmy w prasówce. Wiecie, nie musi zabierać głosu, choć uważam, że byłoby fajnie, jeżeli osoba publiczna mająca zasięgi, prócz po prostu wciskania kolejnego Kokomojo, ale wiecie, to już nie o to chodzi, bo ona mogłaby powiedzieć, że nie zgadza się, nie popiera tego i nie wiem, jakąś wybrać ze stron i wolałbym to już niż takie po prostu obojętność.
Nie musi. Kobieta, młoda matka też. Udawanie, że to się nie istnieje.
Tak, i po prostu dalej wciskanie tych głupot i co, wtedy jesteś osobą publiczną i po co?
Mhm.
Jesteś tylko po to, żeby chapać na tym się?
Zwłaszcza, że Angelika wcześniej, czyli w czasie wyborów prezydenckich, zabierała głos w sprawach politycznych, tak? No bo jakby to są takie sprawy społeczno-polityczne.
W taki podejrzany sposób w sumie, bo był jakiś taki jeden dzień, gdy nagle jacyś internetowi influencerzy zaczęli się opowiadać po jednej ze stron.
Tak, to prawda.
Niech będzie, że była to jej własna wola. No, my jakby zasugerowaliśmy, czy może zabierze głos w tej sprawie i jakoś tak się stało, że niedługo po tym ona zabrała ten głos. Ostatecznie poparła postulaty kobiet, stwierdziła, że się z nimi utożsamia, no i spoko, jakby...
Tak. Z tym, że wcześniej padło które napisała do jednej z...
Oj, kto by się wszczepiasz się.
Oj, ale może jej się pomyliło, może słownik jej sam wysłał. Wiecie, jak to jest.
I
Człowiek pisze ciupaga, a wychodzi później, że łamaga, no.
łamaga. No właśnie. Tam było tłumaczenie, bo to też jest znaczące, że ona nie zabierała głosu, ponieważ jej mama miała problemy zdrowotne, miała wiecie co.
Tak.
I jakby warto o tym przypomnieć.
Nie będziemy podważać tego w żaden sposób, ani też wtedy z tym nie dyskutowaliśmy, no bo jakby jak ktoś coś takiego pisze, no to jakby wiecie, nie mieliśmy żadnych dowodów, ani tutaj zastrzeżeń. No ktoś takiego pisze, napisaliśmy jej zresztą, że jest nam przykro i życzymy mamie zdrowia, co też wam pokazywaliśmy w prasówce.
Ale wiecie, my jesteśmy takimi osobami, które Doszukują się trochę drugiego dna może i jakiś musiał być powód, dlaczego tak naprawdę ona tak długo nie zabierała głosu i taka była bezpieczna bardzo wobec tego, gdy wszyscy, nawet mały potworek i jakieś inne tego typu, wiecie, potworki zabierały głos. No i tutaj nagle trafiamy do czasu teraźniejszego.
Teraz, jesteśmy tu i teraz.
Bo wyobraźcie sobie, że pani Andziaks stworzyła post, poparła i w ogóle zachęciła do brania udziału.
W konferencji online Rodzina to drużyna. I tam też na stories zachęcała, rejestrujcie się za darmo, konferencja, rodzina taka ważna, coś tam. Rodzina, rozumiemy, że jest dla niej ważna ze swoim partnerem
Nie, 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 nie. Tam było... Ja nie wiem, czy to jest właściwie partner, można powiedzieć, bo ona podziękowała mu w tym poście za współpracę przy ich dziecku.
przy projekcie Dziecko.
Przy Charlotte. Wiecie, to teraz już, gdy jest się taką influencerką, to współpracą jest wszystko już. Nawet, wiecie, zrobienie, nie wiem, obiadu, to jest współpraca.
Wszystko.
Ciężka, ciężka współpraca. Standardowo oczywiście pani Andziaks, tak jak na YouTubie, tak i Instagramie, nie oznaczyła w żaden sposób, że jest to reklama, chociaż jak wszyscy wiemy, nią była.
I zgodnie z polskim prawem prasowym, któremu nawet Queen Andziaks podlega, i zgodnie z regulaminami poszczególnych serwisów, także Instagrama, musi oznaczać takie rzeczy. I to jest niezgodne ani z polityką portalu, ani z polskim prawem. Teraz widzicie screeny, które o tym mówią i którymi po prostu no, trzeba się kierować, bo takie jest prawo.
Znaczy też wiesz co, prawo prawem, ale mi się wydaje taka po prostu, wiesz o co chodzi.
Ale Andziaks musi, wiesz, wiem.
Nie wiem, ludzka po prostu taka, jak to się mówi?
Zazdrość, zawiść.
Zazdrość to z naszej strony, ale z jej strony to taka po prostu, że normalność, no, że na przykład informujesz, że ktoś ci za to zapłacił i dlatego to wstawiasz, że to nie jest takie twoje.
Oczywiście. Czy chodzi ci o przyzwoitość?
O, to jest fajne słowo.
Przestań, już
Nie znam go, za dużo już na Andziaks się naglądałem.
nikt o tym nie pamięta.
No i ona tam zachęciła do tego tak fajnie, fajnie i właściwie o co chodzi z tą organizacją, z tym całym wydarzeniem.
No to jest ciekawa sprawa.
No to my trochę pogrzebaliśmy, wyobraźcie sobie. Zrobiliśmy pracę domową za was. Jesteśmy tymi, wiecie,
Kujonami?
tymi koleżankami, co od nich ściągacie, ale nie mamy z tym problemu.
Rodzina to drużyna.pl.
Brzmi strasznie.
Strona, gdzie była ta, straszne jest to hasło.
Znaczy już po prostu sama sugestia taka, wiecie.
O Jezu. Współtwórcą tej konferencji jest ministerstwo, czyli pani minister z rządu PiSu, tak, z tego PiSu, który teraz nam rządzi. A drugim współtwórcą tej konferencji jest tajemnicza i jakże poetycko nazwana Fundacja Róża Wiatrów.
Róża to coś dla mnie. To jest róża wiatrów i tak jest róża na Róże na wietrze.
Rosa! Róża na wietrze, na wietrze.
Zanim przejdziemy do róży, to jakby już sam fakt, że współtworzy to Ministerstwo podlegające pod PiS, no już takie daje do zrozumienia,
Czy to jest fajne?
Znaczy, można sobie tutaj dyskutować, ale sam fakt, że ona nie chciała tak do końca poprzeć albo w ogóle wypowiedzieć się na temat tych protestów, a miesiąc później reklamuje coś finansowanego przez państwo.
Tak. Z pieniędzy państwa.
Dobrze wiemy przecież, że to musiało być ugadane znacznie wcześniej. Ona wiedziała już w tamtym momencie, że będzie musiała to reklamować, nie?
Oczywiście, że tak. Więc tutaj może zachodzić konflikt interesów. Rozumiecie?
No dobra, ale wróćmy do fundacji.
Czymże zajmuje się wspomniana Fundacja Róża Wiatrów? I na ich stronie można poczytać. Na przykład proponują edukację w takim dosyć kontrowersyjnym
No chętnie się dowiem.
oddzielenie chłopców i dziewczynek wynika z wiedzy na temat odmiennych potrzeb i sposobów funkcjonowania obu grup. Że chłopcy na przykład potrzebują więcej ruchu, na przykład.
Lubią samochody, a dziewczynki czeszą sobie włosy, bawią się lalkami.
I w kuchni mogą się uczyć coś robić.
Ale dobra, ale jak je rozdzielimy, to już nigdy... To co, oddzielne robimy planety? Wenus, Mars, czy co?
No właśnie, czy o to na pewno chodzi, żeby oni nie mieli ze sobą kontaktu?
Ale to wtedy nie będzie rodzina. A oni chcą to homo zrobić.
O Boże. Tak? Myślisz, że to jest szkoła dla homo?
No chyba, no jeżeli chcą je rozdzielić, to te rodziny to będą, wiecie, takie inne.
No tak. Ich fundamentem tutaj wychowania jest antropologia chrześcijańska
Oczywiście, to jest za Polska.
i model ich wychowania zakłada prymat wychowania nad nauką.
Czyli ja to tak odbieram, że nieważne, co stwierdza nauka, to to, co rodzice powiedzą, jest ważniejsze.
No.
Czyli jeżeli na przykład rodzice powiedzą, że Ziemia jest płaska i nie było nigdy dinozaurów, to tak było. No bo to jest ważniejsze.
Tak.
Dobrze to rozumiem?
Bo tak wychowują mnie rodzice, no i co?
Tak wychowują mnie rodzice. Nieważne, co powie pan czy pani w szkole, co? Jakby moi rodzice powiedzieli, co nie. Ale to w ogóle to powinno właściwie przekreślić całą szkołę. Szkoła powinna być usunięta. Bo jeżeli tak, masz lekcje jakieś, masz klasówkę i coś ci nie zaliczy pani, a powiem wtedy nie, moi rodzice powiedzieli inaczej.
Powinni rodzice po prostu. Geografię powiedzmy.
I co wtedy?
I zaliczają.
I zaliczajmy.
W sumie fajne. Do tego pani tutaj prezes fundacji jest częstym gościem na łamach gościa, niedzielnego zresztą, czyli takiej patoprawackiej broszurki, która jest rozdawana po mszach. Organizacja ta, fundacja ta dostała też pieniądze od państwa wraz z innymi organizacjami katolickimi.
Niemożliwe. Nie.
6 milionów złotych, to jest informacja z lipca, na zwiększenie dzietności.
Oj, mało to jest.
Rozumiem, że oni między sobą mają, bo nie wiem, za seks.
Nic. Płacą sobie za...
Fundacja ta też ma szkołę.
Tak.
Szkołę dla chłopców oczywiście, bo to trzeba rozdzielać.
O. Nie, dziewczynki się nie powinny się uczyć, bo one powinny w kuchni być.
No i na swoim fanpage'u chwalą się, że dziękowali Bogu za minione miesiące szkolne, czyli dowiadujemy się, że jest to bardzo no, gdzieś tam bliska kościołowi szkoła.
Tak. O.
Tutaj widzicie, jeśli jesteście ciekawi, co u naszych chłopców, chłopcy są teraz w Betlejem tutaj.
O. Są w Betlejem? Nie ma dziewczynek, dziewczynki są zbędne.
Jest tylko figurka jednej dziewczyny i to jest Maryja.
Kochani, ale to jest oczywiste.
Yikes.
Zarówno państwo, jak ta organizacja są przeciwko prawom dla kobiet.
Wolnemu wyborowi.
Tak, kobiety powinny się gdzieś, nie wiem, podłączyć gdzieś, żeby po prostu rodziły tych chłopców, a jak dziewczynki, to dalej się zostawia je podłączone, a ci chłopcy się bawią w szkole, uczą i w ogóle o tej ziemi płaskiej.
No tak. Na stronie tej szkoły też jest taki ciekawy, taki tok logiczny, może wy będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Mm.
Umożliwienie dzieciom i młodzieży praktykowania i pogłębiania wiary katolickiej i zdobywania formacji moralnej na zasadzie pełnej dobrowolności i w poszanowaniu wolności sumień i wolności wyznania.
Tak. O. O.
Czyli skomplikowane, ale ja to tak rozumiem, że na przykład ktoś powie, jakieś dziecko powie, że jest ateistą i oni powiedzieli, dobrze, szanujemy cię, a teraz pogłębimy wiarę katolicką.
Skomplikowane. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Tak. No super, masz wybór, ale
Masz wybór, ale pogłębimy twoją wiarę katolicką.
lepiej tak, na wszelki wypadek, bo może ci się zmieni, może będziesz normalny kiedyś.
Na przykład... Tak. Może wyrośniesz po prostu z tych głupot, no.
No, może tak.
I jak to wszystko ma się do pani Andziaks, co my mówimy?
No, to jest super w ogóle, że o tym wspominasz. Pani Andziaks wydaje się zaprzeczeniem tego wszystkiego.
Tak. I to nie jest, i to z naszej strony nie jest oceniające, tak samo jak nie oceniamy tego, że jakaś szkoła jest katolicka, bo jakby jest to temat na zupełnie inne wideo, którym chyba my nie będziemy się zajmować, nie ma takiej potrzeby, ale to wszystko w kontekście pani Andziaks i jej stylu życia, jaki prowadzi, którym się chwali w social mediach, no jest takim trochę zderzeniem dwóch światów.
Mm. Dobra, trochę przesadzasz.
Tak?
Trochę przesadzasz. Ja słyszałem pewne głosy, na przykład, że coś niektórzy mówili, że może ona nie pasuje do tego, bo nie wiem, bo na przykład ma dziecko pozamałżeńskie.
No. Moment, czyli to znaczy, że ona uprawiała seks pozamałżeński?
No ale wiesz, no może tak było, a może to było niepokalane poczęcie na przykład.
A może nie?
Nie słyszałeś na przykład o czymś takim?
Na przykład.
No.
Słyszałem, czytałem nawet w książce takiej.
Inni opowiadali jakieś rzeczy, że wiecie, stripteaserkę zamówiła dla swojego narzeczonego jeszcze wtedy konkubenta na urodziny.
Wiesz co, może to był eksperyment społeczny po prostu, czy coś.
Ale tak naprawdę, czy ktoś widział tę stripteaserkę?
Nie. A czy ktoś z nią rozmawia? Czy ktoś jej się zapytał? Przepraszam, czy pani tam była?
Właśnie, słuchajcie, albo że nie wiem, rodziła z kamerą i w ogóle to wszyscy właściwie oglądali, ale nie wiem, z drugiej strony jak Maryja rodziła, to co też wszyscy właściwie wiedzą, co tam się działo i co, chyba można, to jest takie, nie wiem w sumie, ale chyba, nie wiem, trochę przesada, jak ja myślę.
No. A może to nie była ona? To chyba tak. Myślę, że to wszystko da się wyjaśnić jakoś normalnie, logicznie i po prostu, wiesz...
Po prostu w ogóle. No, ktoś mógłby powiedzieć, że to jest hipokryzja i że szczególnie, że ona jest, wiecie, kobietą i jest matką kobiety, to tutaj jak się gryzie i na przykład działa sobie na szkodę i swojej córce.
Wiesz co? Ale madam, ty strasznie tutaj, wiesz co?
Ale ja tylko mówię, jak ktoś może powiedzieć taki, wiecie, strach.
Wiesz co, bo ludzie są strasznie zawistni, a przecież to jest oczywiste, że ktoś komuś daje pieniądze i jak ktoś ci daje pieniądze i mówi ci, co masz zrobić, to musisz to zrobić, no bo jakby daje ci pieniądze.
Jakieś kłamczuchy tak mogą powiedzieć. Nie, nie. Tak, bo te biedne influencerki po prostu im każą coś robić i one, a czasami mówią, że nie mogą coś mówić na przykład i one nie mogą, nie mogą, a czasami muszą, a czasami nie mogą.
No jakby to nie wolno tak, że się odmówi czy coś. Tak, i one muszą. Nie mogą, nie mogą. A czasami muszą. Tak, to jest tak różnie.
Nie, ja myślę, że to jest, wiecie co ja myślę?
No.
To jest ściek kłamstw po prostu.
Ściek kłamstw.
Na tej konferencji pojawiły się też inne osobowości.
No bo pani Andziaks ją właściwie zareklamowała. Oni tak się nie odważyli.
Tak. Ona była taką mecenaską.
Oni dali tak krok do przodu, jeden, ale tak może coś tam im zaświtało, że jednak może je do końca stykać, ale wiedzieli, że ma zasięgi, tak?
Tak. Na przykład Kuba Wesołowski był tam gwiazdą na tej konferencji na wspólnej.
Na wspólnej. Tak, to co? Ma dzieci w serialu?
Ma.
No, daje się.
No to nadaje się.
I pan Blok ojciec.
Blok ojciec. To ten, który tam wrzucał, że jebać PiS i że tam coś tam tęczowa równość, coś tam.
Cały czas to wrzuca. Tak, że równość cały czas, ale jaki jest problem? Słuchajcie, można przecież i trochę tu, a można trochę tam.
Można i trochę tu. Oczywiście, jak ten Da Vinci.
Tak.
Także on trochę malował, trochę projektował.
To tak jak Hitler.
Też robił dużo rzeczy.
Też malował.
Też malował.
Wracając tutaj do tej sytuacji, dlaczego jej wymówki, dlaczego ona na początku nie zabierała głosu, że ta sytuacja z mamą, bla, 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 że to wcale nie jest tak, że mama jest zamieszana w piramidę finansową, że do tego hotelu 66 przy Nowym Świecie w Warszawie wszedł komornik i tego jej ojczyma, byłego partnera matki, Wojciech K., wiecie, te sprawy i co? No jest jak jest, no słuchajcie, czasami wiecie, no może być tak, może być siak, no ale
No ważne, żeby nie przekręcali, wiesz, nie Wojciech, tylko Zygmunt na przykład.
tak,
No ważne, żeby...
Tej mąż Agnieszki Kurowskiej.
Tak.
Słuchajcie, mamy andziaks. Ale no dobra, no ona była chora przecież. Była podobno chora.
No ta mama.
No była i podobno bardzo ciężko to przechodziła i dlatego właśnie Andzia była taka zmartwiona i była taka ojej, ojej, ojej.
No tak, no, Andzia pisała. I nie pisała, tak.
Nie wiem, no niektórzy mogliby powiedzieć, że to trochę dziwne, że minął miesiąc od tego wszystkiego i Andzia teraz opowiada na live'ach, że ona maseczki nie nosi i nie będzie nosić i pisze pod wideo, że nie trzeba. Na imprezie jej urodzinowej, gdzie jest masa ludzi, co chyba nie jest do końca legalne, jest też mama, która też nie widzi nic w tym złego i też maseczki nie nosi. Jakby, nie wiem, no niektórzy mogliby powiedzieć, że dziwne to trochę, bo jeżeli ktoś rzeczywiście przechodził tę chorobę i tak ciężko ją przechodził, to chyba by powiedział, pomyślał sobie, że kurde, no nie fajnie. Po pierwsze, może warto by na przykład wypowiedzieć się na ten temat i zachęcić ludzi, żeby jednak dbali o siebie i te, nie wiem, maseczki, skoro jednak one rzeczywiście coś tak jednak mówią naukowcy, że dają to, żeby je nosić, niż żeby mówić i zachęcać, żeby nie nosić, ale z drugiej strony musimy pamiętać, że według fundacji rodzice, tak, wychowanie ważniejsze niż nauka, więc no, wiecie, rozumiecie.
No. Tak. Może po prostu tak zostało, ale wiesz co, tak mówisz o tych osobach, ale to na pewno jacyś zawiśni ludzie z tych kłamstw i po prostu zazdroszczą.
Tak. Tak. Ściek.
Ściek kłamstw.
Ściek.
Ciek, stek to nie, jestem trochę głodny, ale steku bym teraz nie zjadł, ale na przykład taką świeczkę,
W hotelu 66, ale niestety jest zamknięty, bo komornik wszedł.
ale taką świeczkę, ale bym schrupał.
Świeczkę.
W tym sklepie coś otworzą później.
O Jezu. Oby tam komornik nie wszedł tylko, no.
O Jezu, tak, Andzia, trzymamy kciuki.
Trzeba uważać, no. Tak, no.
O Boże, ale pięknie wyglądają balony.
W ogóle to szkoda, że już nas tam nie ma trochę przy Grzybowskim, bo ja słyszałem, już kilka osób podsyłało, że oni tam mieli tyle tych fajnych balonów, wiesz, na otwarciu, tam tak przy wejściu, a później cały plac Grzybowski w tych balonach był.
Dlaczego? No.
Ale kto by tam problemy jakieś robił, nie?
Fajnie, no to fajnie, ustroili miasto. Oczywiście, po co te problemy, po co sobie głowę zawracać?
Dajcie spokój. Dajcie już.
Uśmiechnąć się, filtr.
Jakaś natura. Bóg pomoże. Dajcie spokój.
Oczywiście. No to co, z Bogiem.
Bogiem. Muszę to zrobić.
No.
Andzia. Ja od początku mówiłem, że jesteś szatanem i proszę, proszę, po prostu sprzedać wszystkie swoje wartości za pieniądze, sprzedać swoje dziecko, oby tylko po prostu móc więcej kupić fajnych rzeczy i gdzieś sobie pojechać i robić takie fajne live'y. To chodzi w życiu. To jest szczęście.
Awe.
Super, Andzia. Do boju!